Słuchajcie, zrobiłam swój pierwszy w życiu trening biegowy. What? Jakby ja nigdy nie biegałam i przez problemy z kolanami wydaje mi się, wydawało mi się zawsze, że nie mogę biegać. No ale dowiedziałam się już z, no, w zeszłym roku, jak trenowałam właśnie z moją koleżanką fizjoterapeutką, yy, że mogę biegać, tylko po prostu trzeba wzmocnić nogi, mięśnie i robić to dobrze. I powiem wam, że poszłam na pierwszy <laughs> w życiu trening biegowy. I jestem jeszcze przed pracą, jest rano. I powiem wam, że leci po prostu ze mnie wszędzie. Dosłownie czuję, jak po prostu spadają mi kropelki potu <laughs> w twarzy. Przebiegłam prawie półtorej kilometra, ale robiłam to na zasadzie, że biegłam i potem yy, szybko szłam, znowu biegłam, takie podbiegi. I powiem wam, że jestem tak zmęczona i ja po prostu jestem w szoku, ale jest to zarąbiście wyzwalające i wow, chciałabym to wprowadzić do swojej rutyny. Myślę, że to byłoby mega. Ale tak, chciałam dać znać, że to był mój pierwszy raz z pikaniem, treningiem biegowym. I biegałam z Koko i ona też jest zmęczona. Muszę wam pokazać, bo jestem w szoku, jak mi wyrósł chleb. Pierwszy raz mi tak wyrósł, ale miałam takie przeczucie, że przy tej ilości mąki on może tak wyrosnąć, dlatego pierwszy raz nie wyrastał mi w koszyczku rozrostowym, tylko wyrósł mi w garnku. Ale teraz pojawił się problem, bo muszę go jakoś wyjąć, żeby włożyć papier do pieczenia i dopiero później go włożyć do gara, który się nagrzeje. Więc jeszcze nie wiem, jak to zrobię, ale Boże, pięknie wyrósł, przepięknie. Look at this, po prostu, no wow. I widać, że jest pięknie napowietrzony, bo widzicie, jakie tutaj są bąbelki piękne. I can't. Chwila prawdy. Myślisz, że jest ok w środku, czy nie? Jest jakiś taki miękki, ale w sumie jest jeszcze ciepły. Uuu. Ej, ładny.
No jest ok.
Jest mokry, ale jeszcze jest ciepły, to chyba dlatego.
No a nie, no jest ok. Ale ogromny.
Ale jest <laughs> duża krowa będzie w końcu. Bo mnie wkurzały takie małe, ale no chyba jest okej, co?
Jest okej. Jest bardzo okej.
Właśnie przyszliśmy z biegania. Byliśmy pobiegać z Koko wieczorkiem. I to był mój trzeci bieg. I powiem wam, jakie to bieganie jest super. I mam takie spostrzeżenie, że w bieganiu strasznie szybko czuć progres. I ja dzisiaj poczułam, że już mam inną wydolność tlenową i że, wiecie, jakby przebiegłam trochę więcej niż poprzedniego dnia. What? W ogóle zarąbista sprawa, naprawdę mega fajnie. I bardzo mnie to motywuje i zaczęłam dopiero teraz czuć, że można biegać dla przyjemności. Jedyny trening na siłownię, ale zanim to, to pomyślałam, że wejdę sobie do takiego yy, Ciucholandu koło właśnie siłowni, bo wydaje mi się, że dzisiaj tam jest ostatni dzień wyprzedaży i jest już co prawda osiemnasta trzydzieści, a on jest do dwudziestej, więc domyślam się, że tam już nic nie będzie. Ale jestem w ogóle ciekawa, bo bardzo mam jakąś fazę na szukanie torebki i chcę, żeby to był taki z jednej strony city, city bag, z drugiej strony, no nie wiem. Wróciłam z treningu do domu i pokażę Wam, co udało mi się kupić w lumpie, bo naprawdę bardzo fajne rzeczy udało mi się znaleźć. Było wszystko dzisiaj po osiem złotych, bo to już była wyprzedaż totalna. No i byłam w sumie godzinę przed zamknięciem i jestem turbo zaskoczona, że udało mi się coś kupić i to jeszcze takie fajne rzeczy. Więc pierwsza rzecz to są takie spodenki sportowe z Forefa, które układają się tak jak wy wiecie, tak jakby wyglądają jak spódnice spodnie nawet. Nie są to spódnice spodnie, ale moim zdaniem tak wyglądają i zawsze bardzo mi się takie spodenki podobały. Dlatego sobie je wzięłam i no myślę, że super. Kolejna rzecz to taki t-shirt w takim ślicznym, trochę lawendowym, a trochę takim baby blue kolorku. I w sumie to on nie jest z takiego rozciągliwego materiału, tylko bardziej taki jakby nawet koszula. Nie wiem, ciężko to określić. Jest z Mohito. I spodobał mi się, bo ma taki ładny kołnierzyk. Taki choćby golfik, coś takiego. Myślę, że też będzie fajny i na co dzień, i nawet na jakieś wyjścia. I widzę go do jeansów jasnych, czarnych, czy do w sumie przeróżnych kolorowych spodni, do białej spódnicy. No, bardzo dużo widzę z nim outfitów. Taki dosyć uniwersalny, a niestety nie zobaczę, jaki to materiał, bo nie ma metki. Nie ma metki, ale nie jest rozciągliwy. Tyle mogę powiedzieć. I kolejna rzecz, ponieważ bardzo chciałam y, kupić sobie jakąś koszulę właśnie w Polka Dots.
To mega się ucieszyłam, gdy trafiłam na to. I to jest taka koszula-bluzka, która ma tutaj taki dekolcik i ma dwa paseczki, które się wiąże wokół szyi. I to mi się turbo w niej spodobało, bo uwielbiam takie rzeczy wokół szyi. Bardzo to jest ładne, zawsze mi się to bardzo podoba. Natomiast mm, coś mi w niej do końca nie pasuje. W sensie taka jaka jest, jest okej, ale br- brakuje mi w niej takiego, wiecie, żeby miała takie mega, mega coś. I wydaje mi się, że to kwestia tego, że ten kołnierz jest zbyt blisko szyi mimo wszystko, że jak przewiesza się to wokół szyi, to aż tak się to nie wyróżnia, a chyba bardziej by mi się podobało, gdyby się to bardziej wyróżniało, ale i tak, no, mega jest fajna i też nie mogę się doczekać, aż ją sobie wystylizuję, bo też widzę ją do przeróżnych rzeczy, do spódniczek, do spodni, zarówno do jeansów, do czarnych spodni, jako mega elegancko, a jednocześnie mega tak, wiecie, classy i stylowo. Przepiękna. I ostatnia rzecz to taka turbo klasyczna, no taki long sleeve turbo klasyczny. Zawsze takie dla mnie warto mieć. Ja zawsze lubię takie mieć w swojej szafie. Kupuję takie regularnie, ponieważ one się dosyć też niszczą, szybko brudzą. Więc im więcej takich mam, tym lepiej. I powiem Wam, że kupiłam te cztery rzeczy, zapłaciłam za całość trzydzieści dwa złote. I jak ja dawno, mega, mega, mega dawno nie byłam w lumpeksie, tak no bardzo się cieszę, że poszłam i że udało mi się chwycić akurat takie perełki, gdy naprawdę już była końcówka i wiecie, no zastanawiałam się, czy w ogóle coś uda mi się kupić, czy w ogóle coś będzie. Torebki żadnej nie znalazłam, nie było nic ciekawego ani fajnego. No ale z tych czterech rzeczy jestem mega zadowolona. Nie przymierzę ich teraz, bo no muszę to najpierw wyprać, zanim to ubiorę. Ale nie mogę się już po prostu doczekać, aż sobie te rzeczy wystylizuję i może wrzucę jakiś filmik na TikToka i Instagrama, jak stylizuję, myślę, tą koszulę w polka dots, no bo jest, jest naprawdę, naprawdę śliczna. I uwielbiam ten wzorek. I powiem Wam, że teraz robię sobie sama paznokcie i stawiam sobie, stawiam ostatnio na takie krótkie, naturalne paznokcie, ale umówiłam się już do nowej dziewczyny na połowę września i mam zamiar zrobić sobie już takie jesieniarskie.
Brązowe, taki ciemny brąz i białe kropeczki, polka dots. Ja już miałam niedawno właśnie też takie kropeczkowe, ale ten wzór mi się mega, mega podoba, dlatego zrobię go ponownie. Tymczasem idę to odłożyć do prania i idę się już myć. Zrobiłam fajny trening na siłowni, ale jestem mega zmęczona, a chciałabym jeszcze sobie porobić jakieś takie tablice właśnie inspiracji outfitów i zrobić sobie może nowe moodboardy na jesień, chociaż jeszcze nie wiem, czy to już jest pora, żeby być jesieniarą. Czuję, że jeszcze nie. Tak delikatnie już zaczynam być jesieniarą, czyli coś tam sobie puszczę jakąś playlistę, pomyślę sobie już o tym takim cozy czasie, ale jeszcze nie chcę być taką jesieniarą totalną. Ale też jak to nagrywam, to wiecie, jest mega ciepła pogoda i dzisiaj mam wrażenie, że było trzydzieści stopni i jest naprawdę ciepło, więc czuć jeszcze to lato, mimo że zaczął się wrzesień. Ale tak, powoli wkraczamy w ten okres. I właśnie chcę sobie zrobić moodboardy i chcę sobie pooglądać na internecie, może na stronie H and M-u torebki, bo tam jeszcze nie patrzyłam, no bo nadal szukam takiej zamszowej torebki, która będzie, chyba nie skończyłam w aucie, ale chciałabym taką torebkę, która będzie po pierwsze zamszowa, w takim, wydaje mi się, ciemnobrązowym kolorku, albo takim karmelowym, nie, bardziej taki ciemnobrązowy. I chciałabym, żeby była trochę takim city bagiem, a z drugiej strony, żeby była taka, wiecie, taka lekka, taka, że po prostu wrzucasz ją na ramię i chciałabym, żeby była takiej średniej wielkości, ale żeby dało się ją wrzucić na ramię, na przykład na jednym pasku i tak nie przeszkadzała, nie była za mała, ale też nie była za duża, żeby wszedł mi tam telefon, kamera i nie wiem, i kluczyki, i klucze. I ewentualnie butelka z wodą osiemset mililitrów, ale nie większa. Chciałabym, żeby to był taki bag, który po prostu zarzucam sobie na, yy, na szyję, na szyję, na ramię i wychodzę. I tak bym chciała. Więc miejmy nadzieję, że coś takiego dorwę, a tymczasem idę się myć i będę szukać, przeszukiwać internet.
Mam ostatnio ogromną fazę na nektarynki. Jem minimum dwie trzy dziennie. I ja mam coś takiego, że im twardsza, tym mi bardziej smakuje, jak chrupie tak jak jabłko. I no po prostu dzień bez nektarynki, nie ma takiego dnia. Byliśmy na targu staroci jakieś trzy godziny i jestem mega zmęczona. I jedyną rzecz, jaką udało mi się kupić, to pokrywka emaliowana, bo mam właśnie garnek, ale nie mam do niego pokrywki, którą mogłabym wrzucać do piekarnika do dwustu pięćdziesięciu stopni, żeby piec chleb. I w ogóle jestem w szoku, bo udało się kupić nieużywaną taką pokrywkę. Szok. A kolejnym szokiem jest to, że słuchajcie, wzięłam się naprawdę za te porządki w szafie małymi kroczkami i wystawiłam chyba cztery rzeczy przedwczoraj i czujecie, że dzisiaj trzecia osoba coś kupiła? Ja mam szok, bo mi nigdy nie szła sprzedaż na Vinted i zastanawiam się, czy to jest teraz kwestia tego, że pierwszy raz dałam wyższe ceny, bo kiedyś sprzedawałam rzeczy za, wiecie, bluzka za pięć złotych i miałam wrażenie, że to wisiało, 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 aż w końcu już sama nie wiedziałam, gdzie są te ubrania. A teraz sprzedałam, jakby wystawiłam po prostu za jakieś takie normalne albo wyższe ceny i, i poszło. Dlatego będziemy pakować paczuszki, jak zjemy nektarynkę. Przyjechaliśmy sobie na taki dłuższy weekend do Gdańska, do Brzeźna, do apartamentu, w którym byliśmy już trzy lata temu. My mega w ogóle lubimy Brzeźno w Gdańsku, jest to nasza ulubiona dzielnica i no lubimy tutaj wracać, bo jest tutaj tak super, jest tak bliziutko do morza, a jednocześnie jest miasto, jest las i wiecie, no jest tak super. I w ogóle morze jest takie super. Naprawdę, morze jest super. Kocham polskie morze i właśnie w szczególności polskie morze jesienią jest piękne, chociaż o dziwo jest teraz jeszcze bardzo ciepło, mimo że miała być brzydka pogoda, to jest bardzo ciepło, więc nie czuć jeszcze tak tej jesieni tutaj. W ogóle ludzie się jeszcze kąpią w morzu i leżą w strojach kąpielowych, co nas szokowało, bo jak byliśmy trzy lata temu o tej samej porze, no to już wiecie, było tak zimno, że no plaże były totalnie puste i nie było mowy o tym, żeby się kąpać, więc trochę szok.
Ale tak, pójdziemy sobie właśnie zaraz yy, przejść albo na molo w Sopocie, albo pójdziemy traską do Jelitkowa. Jesteśmy na wyjeździe z Kokoskiem, więc też super, bo no fajnie tak sobie całą rodzinką pojechać. Ale chcę się z wami podzielić, bo miałam ostatni tydzień bardzo ciężki, w sensie codziennie bardzo źle się czułam, było mi bardzo niedobrze, miałam bardzo dużo bóle brzucha i generalnie miałam straszny spadek sił i energii, taki, że naprawdę no ledwo po prostu dawałam radę. Udało mi się dostać do lekarza, no i dostałam e, rozpoznanie, że jest to zapalenie żołądka i dwunastnicy. No i generalnie no, zastanawialiśmy się też nad tym wyjazdem, no ale opłaciliśmy go już tydzień wcześniej, a jakby no, opłata by po prostu przepadła, a ja już poczułam się jakby trochę bardziej na siłach w ten czwartek i w piątek, więc przyjechaliśmy, ale ja jestem tym lekko przerażona i tym, jak już teraz wprowadziłam właśnie dietę lekkostrawną i wiecie, no jestem nad morzem i nawet sobie nie zjem gofra ani loda. No ale well, po prostu jestem trochę tym przerażona, jak mało rzeczy mogę jeść i dostałam w ogóle zakaz jedzenia surowych warzyw, owoców i picia mleka. No i wiadomo, nie piję kawy, nie piję mocnej herbaty, maczy też nie piję, chociaż nie wiem do końca, ale wydaje mi się, że maczy też nie powinnam pić. Muszę na ten temat poczytać. No i generalnie że lista rzeczy, które mogę jeść, jest mega malutka. Na całe szczęście zamówiłam sobie pięć kilo ryżu <laughs> ostatnio. Ale no, jestem trochę przerażona tym. Na razie jem jogurty naturalne, owsianki na wodzie. W ogóle owsianka na wodzie jest... Kocham owsiankę na mleku. Ale teraz mogę jeść owsiankę na wodzie. Jem musy owocowe. No i muszę pomyśleć nad czymś na obiady. Wiecie, oprócz gotowanego kurczaka z ryżem i gotowaną marchewką. Może jakaś zupa. Będzie ciężko, a najcięższe jest dla mnie to, że nie mogę jeść surowych warzyw i owoców, bo to, są, to jest podstawa mojego każdego posiłku. I kurczę, jak to... Jak bez tego żyć? Wiecie, że nawet zjem sobie kanapkę z twarogiem i nie mogę zjeść do tego ogórka, ani pomidora, ani rzodkiewki. Ciężko.
Tak sobie idziemy i dużo rozmawiamy o tym, że mega lubimy trójmiejskie lasy, bo to jest tak po prostu czysto i w ogóle cała ta infrastruktura mega zachęca do tego, żeby uprawiać sport i na przykład jeździć na rowerze albo biegać. Że jakbyśmy tutaj mieszkali, to codziennie byśmy pewnie jeździli po tych traskach i fajnie to jest po prostu.
Po prostu jest fajnie. No.
No.
Można sobie na rowerze wzdłuż wybrzeża jechać. W zasadzie od portu aż do Gdyni na klif. Tak samo biegać.
No, super.
Dużo jest ścieżek w lesie. Także jest po prostu super.
No i te lasy są takie czyste, no.
Czyste. Takie są zadbane, no.
Czyste, zadbane i pachnie sosną.
Także idealnie.
Hello, my już w domu. Wróciliśmy z nadmorza właśnie jakoś godzinkę temu i rozpakuję teraz paczkę, którą dostałam, którą, która przyszła do mnie w czwartek, ale naprawdę czułam się wtedy na tyle źle, że nawet, nawet jej nie otworzyłam, po prostu nie miałam na to siły. Piję sobie rumianek, bo to teraz jedyne, co mi zostało do picia. I powiem wam, że w ogóle strasznie jakby czuję się taka bez sił, bo nie mogę teraz pić ani maczy, ani kawy i ciężko tak. Ciężko tak bez takich napojów przeżyć. Zamówiłam paczkę z Kuchni Świata, ponieważ, ponieważ zamówiłam e, pięciokilogramowy ryż Royal Tiger. Ja o tym ryżu słyszałam już kilka dobrych opinii, że naprawdę podobno jest pyszny i że można go ugotować tak, no tak mega ze sztuką i właśnie będę to robić. No i super się złożyło w sumie, że go kupiłam, bo no teraz muszę jeść bardzo lekkostrawnie i mam bardzo dużo wykluczeń, bo nie mogę jeść w ogóle surowych warzyw i owoców, mleka, no bardzo dużo rzeczy, więc no myślę, że na pewno będę wiele razy w tygodniu jeść ryż na obiad albo na inny posiłek, więc super, muszę się nauczyć go tak właśnie dobrze gotować i jestem bardzo ciekawa, czy faktycznie będzie taki dobry, ale jest naprawdę duży i ciężki. No i w sumie to tyle, bo dodatkowo jeszcze wzięłam przyprawę, paprykę i sól, bo nam się właśnie skończyła i stwierdziłam, że Paczka przyjdzie szybciej niż ja pójdę w sumie do sklepu, więc, yy, więc czemu nie? No i też musiałam to dobrać, żeby mieć, yy, wiecie, dostawę ze Smarta. Także tak, to był mój <laughs> unboxing. Podróż z nadmorza była mega ciężka, bo była, miejscami były ogromne ulewy i strasznie padało i naprawdę, no mega było ciężko na drodze. Że wiecie, ludzie po prostu, niektórzy mm, nie myślą o tym, żeby włączyć światła, gdzie jest po prostu taka ulewa, że nie widać pojazdów, a oni jadą bez świateł i inne takie kwiatki. Ale dojechaliśmy i właśnie teraz wyszło słońce. Jestem w szoku. Jestem w szoku, że wyszło teraz słońce, ale fajnie. Ja właśnie jeszcze przed chwilą od razu pierwsze co zrobiłam, to wyciągnęłam wszystko z lodówki, umyłam lodówkę i posegregowałam na rzeczy, które mogę teraz jeść i których nie mogę jeść, a które sobie kupiłam i po prostu jest mi tak przykro, bo nakupowałam tyle papryk, ogórków, kiełków, bo no to są rzeczy, którymi ja się żywię. A teraz nie mogę tego jeść i powiem wam, że no mega jest to ciężkie. Nad morzem jeden dzień udało mi się zjeść rybę na parze, więc cieszę się, że mi się udało znaleźć takie miejsce. A tak to jadłam rosół. To była najlżejsza ze wszystkich pozycji w karcie dań. No i ja już jakby myślę od tych kilku dni o tym, co mogę jeść i wydaje mi się, że no dam radę. No, no na pewno dam radę, ale po prostu to jest bardzo ciężkie, wiecie, nagle zrezygnować z tylu rzeczy i no, ale może będę wam tutaj czasem pokazywać, co będę jadła, bo w sumie w sumie czemu nie, może ktoś się też jest w tej <laughs> samej sytuacji i, i go to zainspiruje. No dzisiaj na przykład na kolację będę jadła pieczywo pszenne z gotowanym jajkiem i chyba z-, muszę zacząć jeść szynkę drobiową, bo ona jest delikatna, a no też jest źródłem białka, bo no tak sobie zaczęłam myśli, myśleć, że no okej, mogę zjeść sobie taki rosół, ale no musi być też jakieś białeczko w tych posiłkach. Więc zastanawiam się, czy nie zacząć jeść właśnie szynki z kurczaka albo z indyka, jakiejś takiej delikatnej. Średnio mi się to widzi, bo mam taki awers do szynek, no ale jest mi jeszcze bardzo przykro, bo nie dość, że teraz był ten wyjazd nad morze, który już mieliśmy zaplanowany wcześniej, to jeszcze w tym tygodniu jadę na wyjazd integracyjny z pracy, który organizuję i no też kurczę, no jest mi po prostu mega przykro, że nie będę mogła sobie skorzystać, wiecie, w pełni z jedzenia i picia, bo w sensie z picia, w sensie, że tam kawa czy jakaś kolka zero.
No bo nie mogę też gazowanych, więc jest mi z tego powodu bardzo przykro, ale mam po prostu nadzieję, że będę się czuła na siłach. Mam nadzieję, że będę się czuła dobrze. Teraz przez te trzy dni naprawdę czułam się o wiele lepiej, całkiem inaczej niż czułam się w poprzednim tygodniu, bo przez te pierwsze trzy dni ja naprawdę no, co chwilę po prostu musiałam się położyć, bo mnie tak bolało i byłam tak słaba, że nie byłam w stanie za bardzo nic robić. Także trzeba to przeżyć i rozpakować sól. Chociaż soli też teraz nie używam, ale trzeba ją rozpakować. O no, nie, wiedziałam, że... Nie, no wiedziałam, że ją rozetnę. To był strasznie głupi pomysł. Och, no i rozcięłam. Nie, nie wiem, czemu to zrobiłam. Myślałam, że przetnę tylko tą folię, ale przecież... Mm. Okej, Martyna, nie. Nie.